Uhu, ha, dajesz radę.
Kurde, kiedyś to było fajniejsze!
<laughs> Kiedyś to byłeś młodszy.
I głupszy.
Najważniejsze, że wciąż jesteś szybki. Bo wolny pielgrzym to martwy pielgrzym.
Martwy pielgrzym. Tak, wiem, wiem.
Właź na górę, coś ci pokażę. Ja cię kręcę? Ha, silny jesteś.
Dzięki. Dobrze cię widzieć, Spike. Ile to minęło?
Szmat czasu. Ha, ale nie rozklejaj mi się tu.
Dokąd idziemy?
Zobaczysz. Niesamowite.
Co takiego?
Ha, większość pielgrzymów nie wytrzymuje 2 lat, a ty trzymasz się już od ilu? 4? Ha, i nadal żyjesz.
Tak jak ty.
Wiem, ale ja jestem zajebisty.
<laughs> Tak. Jasne, jasne.
Poważnie, chciałbym mieć tyle energii, co ty. Masz coś w sprawie Jane?
Po Nowym Paryżu ślad się urwał.
Którą szedłeś trasą? Przez Baines czy Gary?
Baines, ale za dupie. 5 chałup na krzyż i rozklekotane ogrodzenie.
Patrz, Aiden, ul pełen miodu. Nie możemy zmarnować takiej okazji, prawda?
No ba.
Rozejrzyj się. Kto wie, może rośnie tu też rumianek.
No, nada się.
Pamiętasz tę zielarkę, którą odprowadziliśmy do wioski?
A, ta, miała takie powiedzonko. Pamiętaj, rumianek i miód to od losu prawdziwe są dary.
Połącz je, a może się dowiesz, czym jest wiek stary. Chodźmy, już niedaleko.
Wow.
Ktoś tu miał kurna chatę. Zamknięte. Spróbuję wejść tędy. Zobacz z drugiej strony. Zabierz, co się nawinie.
Jasne. Pusto. Nic tu nie ma. Co jest?
Aiden, wszystko w porządku?
Tak, szczury.
Chyba pora się pożegnać.
Jak to?
Zaczynam się o ciebie martwić, a wiesz, jak to jest. Jeśli zaczynasz się o kogoś martwić, to znak, że czas odejść.
Ciekawe, jak smakowało wtedy wino. Hoodoo you voodoo. Brzmi znajomo. Nic nie ma. Impreza. Do tego czasu GRE całkiem straciło kontrolę nad wirusem.
I to nazywali sztuką? A, wzruszające.
Nie ma to jak impreza z okazji końca świata.
Zginęli na własnych warunkach.
Też chciałbym mieć tyle szczęścia. Aiden, pójdę na górę. Zajrzyj do ogrodu, okej?
Okej. Przynajmniej byli razem. Miała klasę. Najdroższa Mary. Przepraszam za tę ucieczkę. Podobno jeśli wirus cię przemieni, przepadasz na zawsze. To nie może być prawda. Wiem, że tam jesteś, za całym tym bólem i chorobą. Dołączę do ciebie. Dość uciekania. W mordę.
Aiden, chodź, popatrz na to.
Siadaj, stary. Proszę.
Prezent?
Mówiąc bardziej konkretnie, to dar od bogów. Znalazłem tę broń przy ciele jej właściciela. Oby tobie bardziej się przydała. Masz.
Wygazowane.
Ha, ale się z ciebie francuski piesek zrobił. Pij. Że też koniec świata okazał się taki spokojny.
A, przynajmniej do zmroku.
Fakt. Gdyby Crane mógł to widzieć.
Kto?
Mniejsza z tym. Wytropiłem tego faceta.
Co? Jakiego?
Nie zgrywaj się. Zostałeś pielgrzymem, żeby dorwać skurwiela. Waltza. Mam kogoś, kto go zna.
Co? I teraz mi to mówisz?
Ha, kiedy dostałeś piwo, mogłeś się domyślić, że świętujemy. Typ jest w Villedor i podobno wie coś na temat Waltza.
Villedor. Więc jestem tak blisko, co? Hej, mam do ciebie prośbę. Dostarczysz to do Gary? Masz po drodze. Nie lubią tam pielgrzymów, ale dobrze płacą.
Ha, a gdzie ludzie lubią pielgrzymów?
Ludzie się nas boją. Każdy chce po prostu przetrwać.
Może. Ale kiedy trzeba się przedrzeć przez hordę zarażonych, to wtedy przychodzi koza do woza. No dobra, ale masz u mnie dług.
O, żeby jeden. To co z tym gościem?
Cóż, gadałem z nim przez radio. Nie przedstawił mi się. Zdaje się, że ma coś do ukrycia. Widzisz antenę na wzgórzu? Dzięki niej pogadasz z tym gościem. Będzie czekał na ciebie o świcie na częstotliwości 140 i 200 MHz. Powiedziałem, że się odezwiesz.
Po prostu pójdę do miasta.
To nie takie proste. Villedor miał być jedną ze stref. Miast, które odgrodzono, by powstrzymać zarazę. Wszystko się zjebało, ale miasto zdołało przetrwać. Podobnie jak mur. Ale facet wie co i jak. Skontaktuj się z nim, to wszystko ci powie.
Co chcę dostać w zamian?
Nie powiedział. Ale nie należy do tych, którzy pomagają za darmo.
<laughs> Tacy to raczej nie istnieją.
Co? A ja to co?
Stary pryk, który lubi wyścigi i każe wypytywać o swoją szurniętą dziewczynę.
Ej, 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 nie szurniętą. Może Jane jest trochę impulsywna i zawsze pakuje się w tarapaty, ale gdybyś tylko zobaczył jej
<laughs> Dobra, dla mnie trochę za wcześnie na takie rozmowy.
oczy. Chciałem powiedzieć oczy. Piękne, stalowe, duże.
Nie sądziłem, że można się tak jarać oczami.
No bo gówno wiesz o świecie i życiu. I o kobietach.
A pewnie masz rację.
Jeszcze zobaczysz. W końcu znajdę Jane. Zbudujemy dom, zamieszkamy tam. Nikt nas stamtąd nie wypędzi i przestanę się wałęsać jak kretyn.
A wypiję za to.
A ten Waltz? Kto to jest? Jakiś krewny?
Nie, bynajmniej.
W takim razie dlaczego go szukasz? Powiesz mi kiedyś?
Tak, kiedyś.
No, czas na mnie.
To kiedy się zobaczymy, ha? Za kolejne 2 lata?
Może. Trzymaj się. Obyś znalazł tego Waltza, czy kogo tam szukasz. I pamiętaj, 140-200 MHz. O świcie, typ będzie czekał.
Gryzonie.
Już blisko. Zrobiło się ciemno. Czas znaleźć kryjówkę na noc. Lepiej raczej nie będzie. Co jest? Co to kurwa jest?
Było blisko. Rozgłośnia powinna być gdzieś tutaj.
Ktoś się ruszał. Niedawno. Ktoś ją przesunął. Okej, spróbujmy. No i jest. Nasza rozgłośnia.
Psst. Aiden. Aiden, Aiden. Uciekamy czy nie?
Ale że już?
Nie, za 100 lat. Już, Aiden.
Co z zapasami?
Wszystko gotowe. Może umarli?
Głupia.
Chodźmy. Już.
Będzie dobrze.
Czekaj. To się nie skończy dobrze.
Sprowadziłeś 12, 3, 4, 6?
Mieliśmy zabrać pacjentów do miasta.
Spokojnie. Wypuszczą nas stąd.
Ejdi, boję się.
Jestem przy tobie. Nic ci nie grozi.
Rób, co ci mówię.
Spokojnie. Nawet jeśli nas rozdzielą, po tym zawsze się rozpoznamy.
Ejdi! Nie, on, nie! Mia! Aiden!
Doktorze Waltz, nie zdążymy. Wojsko za chwilę tu będzie.
Czekaj. Zamknij oczy.
Pożar! Mamy pożar!
Pora pogadać z tym gościem od Spike'a.
Nie wiem. Kurwa, może to sprawka SP. No, to albo leży gdzieś pijany w sztok, albo rozerwały go alfy. No, wody nie ma.
Sprawdzałeś u Kiliana?
Weź nie pierdol, mam tego dość.
Mówi Aiden. Częstotliwość 140 i 200 MHz.
Halo? Aiden, myślałem, że zmieniłeś zdanie. Dlaczego?
Żeby kogoś znaleźć. Ma na imię Mia. 15 lat temu byliśmy razem w szpitalu i...
Chcesz wiedzieć, dlaczego Waltz przeprowadzał na was eksperymenty? Dlaczego jesteś silniejszy, wytrzymalszy niż inni?
Chcę tylko znaleźć Mię. Szukam jej, odkąd opuściłem obóz ocaleńców. Pomożesz mi czy nie?
Może pomogę. Spotkajmy się.
Gdzie i kiedy?
Przy